Witam. Dzisiaj będziemy robić wysiewy różnych warzyw. Na pierwszy ogień idą selery. Mają strasznie małe nasionka. Potrzebuję około 30 selerów. Będę wysiewał w takie doniczki. One są 5 na 5 i planuję ich w ogóle nie przesadzać, nie pikować. Docelowo mają być tutaj aż mi ładnie urosną i będą gotowe po prostu do wysiewu w gruncie. Dobra. Seler jest ciężkim warzywem ogólnie. Długo wschodzi. I siejemy go wrzucając na górę nasionko. Nie przysypujemy. Możemy delikatnie przyklepać nasionko. Trochę mi się ręka w ziemi ubrudziła. Sieję seler korzeniowy Makar. Sorry, że do góry nogami, ale mam już tu otwarte. I po jednym nasionku do doniczki. Najpierw sobie powrzucam. Aptekarska robota. Strzelają mi jak chcą. Próbuję na sam środek rzucić, ale no niestety nie wychodzi tak wszystko, jakby się chciało. A wysiewam tylko dlatego teraz, bo tutaj w Anglii ten klimat jest troszeczkę inny niż w Polsce. Tu się zaczyna wszystko. O, patrzcie, nasionko mi zostało, nie spadło. Jest troszeczkę ten klimat inny. Zaczyna tu się wszystko delikatnie wcześniej się wcześniej kończy. Trochę to potrwa, zanim to wszystko wsadzę.
Pomalutku, powolutku. Ciekawe, jak będzie ze wschodami. No i patrz, tu sypałem, nie rzucałem, nie rzucałem. Dobra, tu wrzucimy. Wrzucimy jeszcze na wszelki wypadek tutaj jedno nasionko. Jak wykiełkują dwa, najwyżej obetniemy jedno. Ziemię już mam namoczoną. Fajnie by było to przykryć potem, ale nie mam zbytnio jak, bo te doniczki są wysokie, nie mam takiej małej szklarenki, żeby ta wilgoć się utrzymywała. Będę to musiał kontrolować. Nasionka bardzo, bardzo malusie. Zobaczymy, jak będzie ze wschodami, jak zacznie wschodzić, a będzie mi brakowało gdzieś jakiejś jednej, to po prostu dosiejemy. Dobra, to co zostało weźmiemy, wrzucimy tutaj. Zamkniemy. <coughs> No i teraz delikatnie trzeba przyklepać, tylko żeby to nasionko zostało tutaj. No patrz to. I się przykleiło chyba do palucha. Teraz nie wiem, czy tutaj już się przyklepało, czy się nie przyklepało. Tu mi się zdaje, że nie wsadziłem. Dobra, nie będę tego przyklepywał, bo mam mokre ręce. A tu chyba nie ma. To tu wrzucę sobie jeszcze jednego na wszelki wypadek. No i co, jak zrobi mi się rozsada. Dobra. No, a jak przygotowywałem ziemię, to miałem doniczki, ugniatałem bardzo mocno. Tak jak tutaj widać, żeby pozbyć się pęcherzyków w środku, żeby delikatnie potem ziemię rozpulchnić, to przygniatałem z każdej strony, przetykałem i w ten oto sposób Miałem nabitą ziemię, nigdzie pęcherzyków, potem na górze delikatnie sobie przyklepałem. Dobra, teraz to odstawimy. Zobaczymy, jak długo będzie wschodzić. No i co? Kończę ten filmik i biorę się za wysiew kolejnych warzyw. 30 mam, 30 potrzebuję. Elegancko. Oznaczyłem sobie selerem, ale z drugiej strony na wszelki wypadek, gdyby mi się starło, napisałem sobie cyferkę. I sobie też w notesie zapiszę, jaka cyferka, jakie warzywo. W sumie teraz się nie ściera, no ale zobaczymy, jak to potem będzie. Dobra. Dzięki za uwagę. Na razie, hej.